Krzysztofa Skrądziuka. To za chwilę pan skarbnik, pan sekretarz, przepraszam, do nas dotrze. Witam serdecznie panią skarbnik, panią Agatę Dzień dobry. Serdecznie witam i tu chciałem w sposób szczególny przywitać pana przewodniczącego Rady Powiatu, pana Mariusza Chicińskiego. Dziękujemy, że pan zechciał znalazć czas.
Na urlopie,
Przechodzimy do dalszej części, jakim jest stwierdzenie kworum, ale bez mikrofonu to wiele nie podziałam.
Nie ma.
Nie ma głosu, czy jest głos?
Mikrofon pan ma?
Nie ma głosu?
Nie wiem, dźwięk. Jeżeli jesteśmy słyszalni, to nie ma problemu.
Powinno być ok.
Tak? Bardzo dobrze. Cieszę się, że da się to bez mikrofonu przeprowadzić. Głos mam raczej donośny, więc myślę, że... A więc przechodzimy do stwierdzenia kworum. Stwierdzam, że na 15 radnych obecnych jest 12. Nieobecności są usprawiedliwione, także nasze obrady są prawomocne. Następnym punktem, punktem 2.2, jak Państwo śledzą nasz porządek obrad, jest przyjęcie porządku obrad. Czy ktoś z Państwa ma jakieś uwagi co do porządku obrad? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do przegłosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem porządku obrad? Proszę się upewnić, że Państwa urządzenia do głosowania są aktywne. Jeszcze chwilka. Może sprawdzimy nasze urządzenia za pomocą listy obecności. Jeżeli zechcą Państwo przycisnąć jedyneczkę, przycisk obecni oczywiście. Sprawdzimy listę obecności. Bardzo o to proszę. O przyciśnięcie przycisku w tej chwili i sprawdzimy, czy system do głosowania jest aktywny. Jeszcze chwilkę nam zajmie, zanim musimy chwilę zaczekać. System do głosowania powinien już za chwilę działać.
Jeszcze chwilka, widzę, że system nie chce z nami dzisiaj współpracować. Złośliwość rzeczy martwych.
Halo, witam. Tę aplikację posiedzenia mogę ściągnąć ze strony? Zrób 5 minut przerwy. Halo?
Widzę, że potrzebujemy kilku minut
Potrzebuję aplikację do posiedzeń, bo mnie wycięło, jak dzwoniłem.
na ten aspekt techniczny, więc drodzy radni, na samym początku 5-minutowa przerwa na naprawę trudności technicznych. Ja będę odczytywał z listy obecności, a każdy z radnych będzie głosował. Pani przewodnicząca będzie tutaj zaznaczała na odpowiednim druku, także myślę, że sprawnie to przeprowadzimy. I teraz jesteśmy w punkcie 2.2, przyjęcie porządku obrad. Czy uwagi Państwo mają do porządku obrad? Nie widzę. Kto z Państwa jest za przyjęciem porządku obrad? I tu bardzo proszę. Pani Krystyna Dmitruk.
Za.
Pani Maria Falkiewicz.
Za.
Pan Kacper Fedorowicz.
Za.
Pani Agnieszka Kondraszuk.
Za.
Pani Ewelina Kukawska.
Za.
Pan Sławomir Mitura.
Za.
Pan Krzysztof Olęcki.
Za.
Pan Zbigniew Osowski.
Za.
Pani Agnieszka Skwierczyńska.
Za.
Pani Beata Sępkowska.
Za.
Zbigniew Sokołowski za i pan Zbigniew Ostapowicz.
Za.
Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Następnym podpunktem, podpunktem 2.3 jest przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Czy mają Państwo uwagi co do protokołu?
Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Pani Krystyna Dmitruk, Pani Maria Falkiewicz, Pan Kacper Fedorowicz,
Za. Za.
Za.
Pani Agnieszka Kondraszuk, Pani Ewelina Kukawska, Pan Sławomir Mitura,
Za.
Za.
Pan Krzysztof Olendzki, Pan Zbigniew Osowski, Pani Agnieszka Skierczyńska,
Za. Za.
Za.
Pani Beata Sępkowska, Zbigniew Sokołowski za, Pan Zbigniew Ostapowicz.
Za.
Za.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że protokół również został przyjęty jednogłośnie. Następnym punktem trzecim jest sprawozdanie z działalności międzysesyjnej wójta gminy Tuczna i przekazuję głos panu wójtowi.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w okresie międzysesyjnym w dniu 13 września rozstrzygnięto przetarg na przebudowę drogi powiatowej nr 1051L Sławatycze-Tuczna-Piszczac. Najkorzystniejszą ofertę złożyło przedsiębiorstwo Robót Drogowych Spółka Akcyjna z siedzibą w Białej Podlaskiej na kwotę 11 521 274 zł 29 groszy. Dofinansowanie w ramach Rządowego Funduszu Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych wynosi 7 600 000. Pozostała kwota będzie sfinansowana z 50% wkładu Starostwa Powiatowego Biała Podlaska, gdzie w dniu wczorajszym odbyła się sesja i zabezpieczono środki, no i mam nadzieję w naszym budżecie. W dniu 26 lipca złożono wniosek o dofinansowanie przebudowy drogi powiatowej nr 1051L, czyli tej samej drogi na odcinku Tuczna-Piszczac wraz z budową ścieżki rowerowej w ramach Rządowego Funduszu Polski Ład. Kwota, jaką zawnioskowaliśmy, to 17 150 000 złotych. Tu w tym przypadku jest 98% dofinansowanie, także gdybyśmy otrzymali te środki, 2% wkładu trzeba by było zabezpieczyć w budżetach powiatu i naszej gminy. W trakcie trwania są montaże instalacji fotowoltaicznych na potrzeby mieszkańców w ramach projektu Instalacja odnawialnych źródeł energii w gminie Tuczna, drugi etap. Przewidziano również w ramach tego projektu dwie instalacje o mocy 10,64 kW na potrzeby zespołu szkolno-przedszkolnego w Tucznej oraz oczyszczalni ścieków. Na szkole już widzę, są zamontowane panele fotowoltaiczne tuż pod solarami, także taką hybrydę tutaj zamontowaliśmy. Natomiast przy oczyszczalni ścieków od wczoraj też rozpoczął się montaż instalacji. Zakończenie montaży planowane jest na początek października bieżącego roku.
W dniu 19 lipca tego roku miało miejsce otwarcie ofert przetargu na dostawę i montaż kolektorów słonecznych oraz pomp ciepła w ramach projektu Instalacja odnawialnych źródeł energii w gminie Tuczna, drugi etap. Przetarg został unieważniony ze względu na oferty przewyższające kwoty założone w projekcie. Również w okresie międzysesyjnym zleciłem wykonanie dokumentacji projektowej na odcinek drogi powiatowej od kościoła w kierunku cmentarza, około kilometra. Mapy do celów projektowych zostały już wykonane, natomiast do końca roku wykonamy projekt na przebudowę tego odcinka, także tutaj już myślę, że Tuczna jako miejscowość będzie bardzo ładnie wyglądała. Oczywiście będziemy ubiegać się o środki w ramach Rządowego Funduszu Polski Ład. Również w okresie międzysesyjnym odbyło się zebranie założycielskie Gminy Tuczna i Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Tucznej. Założyliśmy na tym zebraniu spółdzielnię, kolejną spółdzielnię socjalną pod nazwą Eko Agro Tuczna. Spółdzielnia ta będzie zajmowała się, tak jak już wcześniej informowałem, gospodarką wodno-kanalizacyjną, zbieraniem odpadów, usługami komunalnymi. Wkrótce dokumenty rejestrowe wrócą z sądu i będzie można rozpocząć działalność. Jeżeli chodzi o działalność kulturalną, 3 lipca organizowaliśmy wojewódzki turniej piłki błotnej, kolejny już bodajże czwarty, połączony z festiwalem kulinarnym Młody Polski Ziemniak. Prowadzącym festiwal kulinarny był Jarosław Uściński, prezes Związku Krajowego Cukierników i Kucharzy wraz z małżonką, a turniej piłki błotnej, ale też i festiwal kulinarny uzupełniał pan Kamil Nosel, znany z radia. 31 lipca odbyła się 14. wojewódzka wystawa koni zimnokrwistych. Uważam, że najbardziej udana w historii. Zmieniliśmy lokalizację, jak Państwo wiecie. Teraz przepiękna lokalizacja w zieleni, wśród lasów. Żadnych negatywnych komentarzy nie otrzymałem, natomiast otrzymaliśmy tutaj na tą wystawę dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Lubelskiego. 28 sierpnia odbyły się gminne święta plonów połączone ze stuleciem parafii Choroszczynka. 16 sołectw wzięło udział ze swoimi stoiskami, także myślę, że bardzo bogate. Dziękuję wszystkim za zaangażowanie.
Ze strony księdza proboszcza z Choroszczynki, z parafii Choroszczynki też prosił o przekazanie podziękowania za zaangażowanie w tej uroczystości połączonej. Jeżeli chodzi o nasze inwestycje wodno-kanalizacyjne, na bieżąco usuwane są awarie na sieci kanalizacyjnej, a także i wodociągowej, nie będę czytał. W sumie mieliśmy ponad 10 awarii na wodociągach, ale myślę, że tutaj radzimy sobie własnymi środkami, siłami, własnym sprzętem, także no, takie bieżące funkcjonowanie instalacji. Jeżeli chodzi o remonty dróg, również w okresie międzysesyjnym, wykorzystując łamany gruz, gdzie w ubiegłym roku wynajęliśmy kruszarkę, która skruszyła 1600 ton gruzu, jaki zgromadziliśmy przez okres około 10 lat, a więc ten gruz został rozwieziony w takie miejscowości jak Tuczna, Choroszczynka, Bokinka Pańska, Mazanówka, Wiski, Ogrodniki i Bokinka Królewska. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo panu wójtowi. Czy mają Państwo jakieś pytania związane ze sprawozdaniem? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do kolejnych punktów, jakim jest podjęcie uchwał tutaj w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej i zmiany uchwały budżetowej, ale zanim przejdziemy do omawiania i głosowań, przekażę głos panu przewodniczącemu Rady Powiatu, panu Mariuszowi Kiczyńskiemu, ponieważ myślę, że to, co zechce nam powiedzieć, jest nierozerwalnie związane z tymi dwoma punktami. Bardzo proszę, panie przewodniczący, przekazuję mikrofon.
Dziękuję bardzo. Widzę, że na sesji Rady Tucznej głos zabiera się na siedząco. Pozwolicie Państwo, że również, żeby nie wyglądało, że przyszedłem prosić na wesele. Jeszcze przede mną dwa. Panie Przewodniczący, Panowie Wójtowie, Szanowni Państwo Radni, Pani z obsługi, Pan kamerzysta. Bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą sesję Rady Gminy. Pozwólcie, że chciałbym w pierwszych słowach pogratulować Wam wielkiego sukcesu i podziękować za wspólną, zbiorową mądrość i za każdy gest zaangażowania w to, o czym za chwilę powiem. Może troszeczkę historii takiej szybkiej.
Chciałbym zadać takie przewodnie pytanie. Komu zależy na tym, żeby w Tucznie, gminie Tuczna działo się źle i nic się nie działo? Chciałbym, żeby to pytanie usłyszeli ci, którzy wiecznie coś psują, mącą i robią wiele rzeczy przeciwko panu wójtowi, przeciwko radnym. Historia zaczęła się jeszcze przy budowie drogi z Matiaszówki do Ogrodnik. Pamiętam, jak opowiadano bzdury, głupoty, nonsensy, że ta droga nigdy nie wyjdzie, bo radny Kiczyński nic nie może. Panu wójtowi się nic nie uda, bo nie umie współpracować z Radą Powiatu. Pamiętam tą brutalną kampanię, te oszczerstwa, te chamskie komentarze. I do dzisiaj nikt nie przeprosił mnie, może pana wójta. Bo mnie nie, że ta droga nigdy wam nie wyjdzie. Komu na tym zależało? Droga powstała. Czy ludzie chcieli, czy nie chcieli? Większość chciała, ale byli tacy, którzy chodzili i opowiadali od domu do domu. Ale życie płynie dalej. Jest następny odcinek, realizacja. Moja obietnica wyborcza jeszcze z poprzedniej kampanii i staje się życiem, staje się rzeczywistością. Dalej chodzą ludzie, którzy opowiadają, mącą, że nic nie wyjdzie. Jakiś czas temu zarząd powiatu podejmuje uchwałę, odpowiada na pismo, że droga będzie realizowana. My jako Rada Powiatu, jako Powiat Bialski przekazujemy drogę do realizacji wspólnie z gminą Tuczna, bo niestety powiat bialski nie może, ale nie tylko w tej sprawie, w tej drogi, ale i przy innych drogach. Najlepszym rozwiązaniem i skutecznym jest wspólny montaż gminy i powiatu. I na to się też decydujecie wszyscy. Ale to nie wystarcza komuś, bo ktoś chodzi i psuje, podpowiada i żeby się znowu nie udało ani panu wójtowi Litwinikowi, ani Mariuszowi Kiczyńskiemu. Ale jest inaczej. I myślę, że nawet ci, którzy najbardziej krytykują takie działania, zamkną w końcu swoje buzie. Po prostu zamkną. Bo fakty są całkiem inne. Kiedy zarząd powiatu negatywnie opiniuje uchwałę, żeby przekazać 2 miliony złotych dla gminy Tuczna na własną powiatową drogę, którą miesiąc wcześniej przekazał dla gminy, żeby jej nie realizować, wszystkim opadły kokardy, jak to się mówi. Ale wspólnie z panem wójtem, z panem przewodniczącym Sokołowskim podjęliśmy szereg działań pozakulisowych, co tu będę mówił. Działań, których nie chwaliliśmy się, tylko po pierwszych słowach pana wójta, że zarząd negatywnie opiniował, byliśmy załamani.
I okazało się, że jesteśmy bardzo sprawczy i skuteczni. Zarząd to jest 3 radnych powiatu, głosowało przeciw. Wyszukując jakieś bzdurne sprawy o jakichś zaległych pieniądzach przed lat, których nie ma, bo gdyby były, to zarząd powiatu powinien podać gminę Tuczna do sądu. A jeżeli nie, to jest niegospodarny, więc musi zarząd się na to zdecydować. Albo gmina jest złodziejem i nie oddaje pieniędzy, albo zarząd nie robi nic, żeby te pieniądze odzyskać. Ale nie, proszę Państwa, bo wszystko jest ok, wszystkie umowy są wyprowadzone na zero. Nie ma żadnych zaległości, ani gmina wobec powiatu, ani powiat wobec gminy. Droga została wybudowana w takim montażu, wszyscy się na to umówiliśmy. Wracając tutaj, wiele osób było zdziwionych, nawet wśród radnych, że takie coś się wydarzyło. Wiele osób, prawdziwych wrogów gminy Tuczna i myślę, że już teraz wiecie kto. Największym jest pan Mateusz Majewski, kolega radny z mojego klubu Polskiego Stronnictwa Ludowego, który wnioskuje na zarządzie, żeby ten projekt wyrzucić. Głosuje przeciwko mi, panu wójtowi, ale najważniejsze przeciwko wam, mieszkańcom gminy Tuczna. Ta droga będzie służyć. Nas nie będzie, to droga będzie. I daj Boże, żeby ktoś kiedyś zrobił coś więcej dla tej gminy, jak my tutaj w tym duecie. Tak, 4 kilometry zrobione wcześniej za 5 milionów. Teraz 5,5 kilometra za 11 milionów. Gmina dokłada 2 miliony. Faktycznie. I to wielkie wyrazy uznania. Ale powstaje 9,5 kilometra drogi powiatowej. W żadnej gminie w naszym powiecie nie ma takiej możliwości, takiego sukcesu. I chcę powiedzieć, takiego sukcesu. Nie wstydźcie się tego, mówić wszystkim, że to jest wspólny sukces. Wasz, pana wójta i mój również. Ale wiecie co? W ludziach jest zazdrość i zawiść. To, co ich zżerać będzie do ostatnich dni ich życia. Zawiść, zazdrość, że tu się nam udaje. Dwóm ludziom, którzy kiedyś w pierwszych wyborach startowałem tutaj do gminy Tuczna, byliśmy po przeciwnych stronach barykady. Bo tak mi kiedyś ktoś powiedział, jestem nie stąd, więc nie znałem wszystkich relacji. Po roku do dzisiaj z panem wójtem jesteśmy ręka w rękę, bo wiem, że ten człowiek dla tej gminy chce dobrze. A odkąd ja byłem tutaj radnym, przewodniczącym tej rady, zrozumiałem, że nie ma ważniejszej gminy w powiecie i dla mnie już w życiu, bo tu jest mój dom, tu się urodziły moje dzieci, tutaj gdzieś będę pewnie kiedyś pochowany. Chciałbym zresztą, żeby tak było. I wiele wsadzono między nas klinów, ale niestety nie udało się tego dojść ludziom, nie udało się zrealizować, żebyśmy się pokłócili. I nie pokłócimy się, a dlatego, że łączy nas gmina Tuczna. Dla mnie najważniejsza. Ja pojadę do Kodnia na sesję i tam będę mówił, że Kodeń jest ważny, ale że Tuczna jest dla mnie najważniejsza. Bo tu mam dom, w którym się urodziły moje dzieci. Raz powtórzę, to jest moja ojczyzna.
Także panie wójcie, gratuluję. O kulisach nie będę opowiadał, chyba że ktoś będzie chciał, to poza kadrami wszystko mogę powiedzieć w szczegółach. Można nas wziąć na wykrywacze kłamstw, powiemy pewnie to samo, niezależnie od czy będziemy przy sobie, czy nie. I chcę jeszcze dodać jedną rzecz, że wszystko było ustalone w piątek przed tym weekendem. Sesja była we wtorek, w piątek już wiedzieliśmy, ja wiedziałem, pan wójt, pan przewodniczący, że wszystko będzie dobrze. I teraz uwaga, na Radzie Powiatów we wtorek głosuje na 19 radnych obecnych na sesji, 19 za, gdzie siedzą członkowie zarządu, którzy parę dni wcześniej głosowali przeciwko tej uchwale. To teraz zrozumcie, to nie jest taka bajka, że ktoś głosuje, bo jemu się chce lub nie chce. To takie coś, to się odpowiada i karnie, bo albo się podpisuje umowę z gminą i gmina realizuje, ogłasza przetargi, albo się jest nieodpowiedzialnym i gra się po prostu w kulki. Jeszcze raz powtórzę, 19 obecnych radnych na sesji Rady Powiatu głosuje za, w tym 3 członków zarządu, którzy wcześniej głosowali przeciw. Jeżeli to już do was radni nie dotrze, to już nie wiem jakie argumenty. Większych nie ma. I to nie była ich dobra wola, bo za taką inicjatywą nie można było nie zagłosować. Jeszcze raz powtórzę, to wszystkich boli, że w gminie Tuczna jest taki wielki sukces. Może Piszczas trochę więcej dróg powiatowych ma zrobione. Może. Ale gmina 2 razy większa, 3 razy bogatsza. Nie patrzmy na to. Także dziękuję za wysłuchanie, może troszkę historii, ale trzeba o tym mówić, bo pamięć ludzka jest ułomna, ulotna. I pewnie jeszcze jak kiedyś z woli mieszkańców gminy Tuczna i nie tylko, bo jeszcze 5 gmin będę radnym, to dla gminy Tuczna zrobię wszystko, co jest możliwe. Wszystko. A jeszcze parę rzeczy was zaskoczy. My z panem wójtem już wiemy, jakie są umowy podpisywane z Nadleśnictwem Chotyłów. Będzie jeszcze droga asfaltowa robiona wspólna. Nie ta, nie, nie. W innym miejscu, pani Beatko. Nawet nie pani, tylko Beatko. Także wiele się robi, wiele się robi i... Tak, tylko że tutaj od skrzyżowania. A tam dalej też pan wójt będzie robił. Także dziękuję, bo za dużo powiem. Przy innej okazji dokończę resztę. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo panu przewodniczącemu. Myślę, że trzeba było pewne rzeczy powiedzieć i bardzo za to dziękujemy. Przechodzimy teraz do głosowań. Jesteśmy w punkcie 4.1, jakim są zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Przypominam, że komisje pozytywnie zaopiniowały ten projekt. Czy mają Państwo pytania związane z tym projektem? Nie widzę. Treść uchwał, jak Państwo wszyscy wiecie, przypominam tylko, jest prezentowana na stronie internetowej, także nie będziemy odczytywali treści uchwał, bo każdy z radnych też ma treść przed sobą. Było to już omawiane na komisjach, dlatego już przechodzimy w tej chwili do głosowania. Bardzo proszę, rozpoczynamy głosowanie. Pani Krystyna Dmitruk, Pani Maria Falkiewicz, Pan Kacper Fedorowicz,
Za. Za.
Za.
Pani Agnieszka Kondraszuk, Pani Ewelina Kukawska, Pan Sławomir Mitura,
Za. Za.
Za.
Pan Krzysztof Olęcki, Pan Zbigniew Osowski, Pani Agnieszka Skierczyńska,
Za. Za.
Za.
Pani Beata Sępkowska, Zbigniew Sokołowski za, Pan Zbigniew Ostapowicz.
Za.
Za.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 4.2, jakim są zmiany uchwały budżetowej i tutaj również szeroko omawiane na komisjach. I moje pytanie, korzystając z obecności też pani skarbnik, czy mają Państwo pytania związane z tym projektem? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę. Pani Krystyna Dmitruk, Pani Maria Falkiewicz, Pan Kacper Fedorowicz,
Za. Za.
Za.
Pani Agnieszka Kondraszuk, Pani Ewelina Kukawska, Pan Sławomir Mitura,
Za. Za.
Za.
Pan Krzysztof Olęcki, Pan Zbigniew Osowski,
Za.
Za.
Pani Agnieszka Skierczyńska, Pani Beata Sępkowska, Zbigniew Sokołowski za, Pan Zbigniew Ostapowicz.
Za. Za.
Za.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że również ta uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy teraz do punktu 4.5, jakim jest określenie tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin pedagoga, pedagoga specjalnego, psychologa, logopedy, terapeuty pedagogicznego i doradcy zawodowego w szkołach i placówkach prowadzonych przez gminę Tuczna. Tutaj również ta uchwała została, ten projekt został omówiony na komisjach, pozytywnie zaopiniowany przez komisję. Czy mają Państwo pytania związane z tym projektem? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania.
Proszę bardzo, pani Krystyna Dmitruk, pani Maria Falkiewicz, pan Kacper Fedorowicz,
Za. Za.
Za.
pani Agnieszka Kondraszuk, pani Ewelina Kukawska, pan Sławomir Mitura,
Za. Za.
Za.
pan Krzysztof Olęcki, pan Zbigniew Osowski, pani Agnieszka Skwierczyńska,
Za. Za.
Za.
pani Beata Sępkowska, pan Zbigniew Sokołowski za, pan Zbigniew Ostapowicz.
Za.
Za.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że również ta uchwała została przyjęta jednogłośnie. Jesteśmy już, proszę Państwa, w punkcie piątym, jakim są sprawy bieżące, wnioski i oświadczenia radnych. Czy ktoś w tym punkcie chciałby zabrać głos? Bardzo proszę. Nie widzę. Wiele rzeczy zostało omówionych takich bieżących na komisjach. Myślę, że na następną sesję Rady Gminy Państwo stanowiska w kilku kwestiach będą mieli jakieś już wypracowane, jakieś propozycje konkretne padną. I drodzy Państwo, przechodzimy do punktu szóstego, jakim jest zamknięcie dzisiejszych obrad. Zamykam 37. sesję Rady Gminy. Bardzo Państwu dziękuję za przybycie i do następnej sesji. Dziękuję bardzo.